O godzinie jedenastej piętnaście autobus z wojskową asystą honorową podjeżdża na parking przed budynkiem Dowództwa Garnizonu Warszawa. Dowódca asysty wraz z podoficerem z Batalionu Reprezentacyjnego Wojska Polskiego informuje oficera operacyjnego Dowództwa Garnizonu Warszawa o przyjeździe wojskowej asysty honorowej. Wejście do budynku od strony ulicy Tokarzewskiego-Karaszewicza. Żołnierze z wojskowej asysty honorowej ubierają się w autobusie w kompletne umundurowanie. Dowódca asysty wykonuje zbiórkę żołnierzy przed autobusem na parkingu Dowództwa Garnizonu Warszawa. Dowódca asysty przeprowadza pododdział w miejsce wyczekiwania do rozpoczęcia uroczystości. Dowódca asysty ogłasza przerwę. Z uwagi na fakt, że D G W sąsiaduje z budynkami mieszkalnymi, należy zwrócić uwagę na porządek, dyscyplinę i właściwe zachowanie się żołnierzy na dziedzińcu Dowództwa Garnizonu Warszawa. O godzinie jedenastej trzydzieści dowódca asysty przechodzi na plac Marszałka Józefa Piłsudskiego celem dokonania rekonesansu i przygotowania miejsca uroczystości. Zabiera ze sobą żołnierzy do pomocy organizacyjnej i posterunek schodzący ze składu asysty. Dowódca asysty z żołnierzami oddaje honory nieznanemu żołnierzowi. Dowódca asysty udziela instruktażu żołnierzom do pomocy organizacyjnej. Określa im zadania na czas uroczystości. Wyznacza miejsce stania pierwszego żołnierza ze szpaleru.
O godzinie jedenastej czterdzieści dowódca asysty wprowadza przed grób nieznanego żołnierza posterunek schodzący ze składu asysty i odprowadza posterunek ze składu warty w boczną alejkę przy grobie nieznanego żołnierza, gdzie nadal pełni wartę na posterunku. Podoficer wyznaczony do odczytania informacji sprawdza nagłośnienie oraz ustawienie mikrofonu. Dowódca asysty wykonuje zbiórkę żołnierzy w bramie wjazdowej na dziedziniec dowództwa garnizonu Warszawa, gdzie sprawdza wygląd zewnętrzny żołnierzy. Następnie podaje komendy do ustawienia asysty w kolumnie marszowej. Podoficer rozpoczyna czytanie informacji o pododdziale wyznaczonym do uroczystości i podaje informację o grobie nieznanego żołnierza z takim wyliczeniem czasowym, aby zakończyć ich czytanie na pięć minut przed godziną dwunastą.
O godzinie jedenastej pięćdziesiąt dwa trębacz gra sygnał zbiórka. Żołnierze wychodzą na zbiórkę i ustawiają się w ustalonym szyku na ulicy Tokarzewskiego-Karaszewicza, na wysokości pomnika marszałka Józefa Piłsudskiego, frontem w kierunku placu marszałka Józefa Piłsudskiego. Komendy do ruszenia i zatrzymania podaje żołnierz wyznaczony ze składu pododdziału. Trębacz do odegrania sygnału zbiórka ustawia się na podwyższeniu przed wejściem do dowództwa garnizonu Warszawa na ulicy Tokarzewskiego-Karaszewicza. Dowódca asysty podaje komendy do przegrupowania pododdziału na plac marszałka Józefa Piłsudskiego na wysokość płyty poświęconej Janowi Pawłowi drugiemu, gdzie zatrzymuje pododdział i oczekuje na zakończenie odczytania informacji o grobie nieznanego żołnierza. Po słowach Katyń, Charków czy Miednoje zawartych w informacji o grobie nieznanego żołnierza odwraca się do pododdziału i rozpoczyna wydawanie komend do przegrupowania. W tym czasie obsługa nagłośnienia rozpoczyna odtwarzanie utworu marszowego. Dowódca podaje komendę „Za mną marsz!”. Żołnierze do pomocy organizacyjnej grzecznie zwracają uwagę osobom postronnym o zrobienie miejsca do rozwinięcia szpaleru i nieprzekraczanie linii ustawienia żołnierzy. Asysta przegrupowuje się w miejsce uroczystości. Dowódca asysty wraz z posterunkiem honorowym zatrzymuje się na wysokości pierwszej pary żołnierzy ze szpaleru reprezentacyjnego i oddaje honor w kierunku grobu nieznanego żołnierza. Natomiast żołnierze ze szpaleru rozchodzą się na wyznaczone linie, zatrzymują się i samoczynnie wykonują zwrot do wewnątrz, równo w parach. Pierwsza para zatrzymuje się w miejscu wyznaczonym przez żołnierzy do pomocy organizacyjnej. Szpaler rozwija się co sześć kroków. Żołnierze z pomocy organizacyjnej wyrównują szpaler, przechodząc za plecami żołnierzy po obu stronach szpaleru. Po zatrzymaniu się wszystkich żołnierzy ze szpaleru, trębacz gra sygnał „Słuchajcie wszyscy”. Następnie wyznaczony podoficer odczytuje informację dotyczącą składu asysty. O godzinie dwunastej trębacz gra sygnał baczność. Dowódca asysty podaje komendy. Pododdział baczność. Na ramię broń, prezentuj broń. I oddaje honor w kierunku grobu nieznanego żołnierza, po czym trębacz gra hasło Wojska Polskiego.
Następnie dowódca asysty podaje komendę dla posterunku honorowego. Na ramię broń, za mną marsz. Na tę komendę żołnierze ze szpaleru reprezentacyjnego wykonują zwrot głowy w kierunku wchodzącego posterunku honorowego, a werblista gra werble marszowe. Dowódca asysty po dojściu do grobu nieznanego żołnierza zatrzymuje się, oddaje honor i podaje komendy dla posterunku honorowego. Stój, zwrot i równa posterunek. Dopiero po wyrównaniu posterunku podaje komendę prezentuj broń. Trębacz gra sygnał służba wartownicza oraz utwór Śpij kolego. Podczas grania hasła Wojska Polskiego, sygnału służba wartownicza oraz utworu Śpij kolego, żołnierze do pomocy organizacyjnej oddają honory na zasadach określonych w Regulaminie Ogólnym Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej. Dowódca asysty wykonuje w tył zwrot i podaje komendy. Pododdział baczność. Na ramię broń. Pododdział zwrot. Żołnierze ze szpaleru wykonują zwrot w kierunku grobu nieznanego żołnierza. Muzycy w kierunku placu Marszałka Józefa Piłsudskiego. Dowódca asysty wykonuje w tył zwrot. Oddaje honor grobowi nieznanego żołnierza. Następnie wykonuje zwrot w kierunku placu Marszałka Józefa Piłsudskiego i podaje komendę za mną marsz. Żołnierze ze szpaleru reprezentacyjnego wraz z muzykami w trakcie marszu za dowódcą asysty formują kolumnę czwórkową w ten sposób, że pierwsza czwórka wchodzi do środka, a następna na zewnątrz kolumny. Posterunek honorowy wchodzący pełni wartę do godziny dwunastej dwadzieścia. Dowódca asysty wprowadza posterunek z warty garnizonowej i zabiera ze sobą posterunek ze składu asysty. Podczas gdy uroczysta zmiana posterunku honorowego połączona jest ze składaniem wieńców, po zmianie posterunku i odegraniu sygnału służba wartownicza, dowódca asysty z posterunkiem schodzącym zajmują miejsce na końcu szpaleru. Dowódca asysty podaje komendy. Pododdział baczność. Na ramię broń, do nogi broń, pododdział spocznij.
Dowódca asysty przechodzi na początek szpaleru. Na komendę spocznij żołnierze z wieńcami ustawieni pomiędzy szpalerem wychodzą w oś grobu nieznanego żołnierza i wykonują równocześnie zwrot w kierunku grobu nieznanego żołnierza. Delegacje zajmują miejsca za wieńcami. Dowódca asysty podaje komendy. Pododdział baczność. Na ramię broń. Prezentuj broń. Na prawo patrz. Werblista gra tremolo. Po złożeniu wieńców następuje wpis każdej z delegacji do Księgi Pamiątkowej Grobu Nieznanego Żołnierza, a następnie trębacz gra utwór Śpij kolego. Dowódca asysty wychodzi przed grób Nieznanego Żołnierza i formuje kolumnę marszową do zejścia z placu Marszałka Józefa Piłsudskiego.